Kryptowaluty. Słowo, które słyszymy niemal wszędzie. Najczęściej myślimy o nich albo jako o pieniądzach, albo, no cóż, jak o sposobie na szybki zysk. Ale w tym materiale spróbujemy spojrzeć na to z zupełnie innej strony. Zobaczymy, że w samym sercu tej technologii leży coś znacznie potężniejszego. Coś, co można nazwać cyfrową gwarancją. Gwarancją, której nikt, ale to nikt nie jest w stanie zmienić.
No właśnie. Zacznijmy od tego kluczowego pytania. Czym właściwie jest Bitcoin? Mówi się, że to cyfrowe złoto. Albo że to nowy, lepszy pieniądz. A co jeśli obie te odpowiedzi tak naprawdę mijają się z celem? Żeby to pojąć, musimy cofnąć się w czasie do momentu, który tak naprawdę wszystko zapoczątkował.
Bo cała ta historia nie zaczęła się od technologii. Zaczęła się od kryzysu. Potężnego kryzysu zaufania. W dwa tysiące ósmym roku globalny system finansowy, który wydawał się przecież tak solidny, po prostu zaczął się sypać. I to właśnie na tych zgliszczach narodził się pomysł na coś radykalnie innego.
I to tło jest tutaj absolutnie kluczowe. Widzicie, Bitcoin nie wziął się znikąd. Był bardzo konkretną, niemal ideologiczną odpowiedzią na słabość systemu. Systemu, który miał nam wszystkim gwarantować stabilność, a zamiast tego sam wymagał gigantycznego ratunku.
A to, to jest po prostu genialne podsumowanie całej tej idei. To nie jest jakiś przypadkowy cytat. To jest wiadomość, którą tajemniczy twórca Bitcoina, Satoshi Nakamoto, zaszył w pierwszym, absolutnie historycznym bloku sieci. To był manifest, taki cichy komentarz do świata, w którym banki upadają, a rządy ratują je pieniędzmi nas wszystkich.
Więc podstawowa idea jest taka. Tu nie chodziło tylko o to, żeby stworzyć jakąś nową walutę. Chodziło o to, by zbudować system, w którym to zawodne ludzkie zaufanie zostaje zastąpione czymś znacznie, znacznie twardszym, matematyczną pewnością. Zobaczmy więc, jak ta maszyna właściwie działa.
Tą maszyną jest oczywiście technologia blockchain. Spróbujmy teraz zrozumieć, w jaki sposób zamienia ona zwykłą cyfrową transakcję w coś, co jest trwałe i nieodwracalne.
Dobrze. Wyobraźmy sobie blockchain jako taką cyfrową księgę. Ale to nie jest zwykła księga. Po pierwsze jest globalna, bo jej identyczne kopie są rozproszone na tysiącach komputerów na całym świecie. Po drugie, jest publiczna, każdy może do niej zajrzeć. I co najważniejsze, jest niezmienna. Raz dokonany wpis jest jak wyryty w kamieniu. Nie da się go ani usunąć, ani edytować.
A jak ten proces wygląda w praktyce? To właściwie pięć prostych kroków. Najpierw tworzymy transakcję. Potem, używając swojego tajnego, prywatnego klucza, składamy pod nią cyfrowy podpis. Jest unikalny i niemożliwy do podrobienia. Następnie ta transakcja trafia do globalnej sieci, gdzie tysiące komputerów, które nazywamy górnikami, konkurują ze sobą, rozwiązując skomplikowane zagadki matematyczne. Ich cel? Potwierdzić autentyczność tej transakcji. Ten, któremu się uda, dokleja ją do łańcucha w postaci nowego bloku. I od tego momentu koniec. Transakcja jest ostateczna.
I tu właśnie dochodzimy do sedna. Bo ta nieodwracalność, ta pewność to jest prawdziwy produkt. W świecie krypto płaci się nie tyle za sam przelew, co za gwarancję, że ten przelew na zawsze, ale to na zawsze, pozostanie w historii sieci. To coś, czego tradycyjny system bankowy ze swoimi korektami, zwrotami i cofaniem transakcji po prostu nam nie oferuje.
No dobrze, skoro mamy już tę naszą cyfrową gwarancję, pojawia się kolejne pytanie. Jak udowodnić, że ona faktycznie należy do nas? Okazuje się, że odpowiedź tkwi w jednym, niezwykle ważnym elemencie.
Klucz prywatny. To nie jest jakieś tam zwykłe hasło do konta. To jest absolutny, ostateczny dowód własności. Można go sobie wyobrazić jako fizyczny klucz do cyfrowego sejfu. Ten, kto ma klucz, ma dostęp do środków. Nikt inny. I kropka.
I tutaj stajemy przed fundamentalnym wyborem, który dotyczy każdego użytkownika. Wygoda kontra bezpieczeństwo. Z jednej strony mamy tak zwane portfele gorące, czyli na przykład aplikacje na telefon. Są wygodne, zawsze pod ręką, ale stale połączone z internetem, a przez to bardziej narażone na ataki. Z drugiej strony są portfele zimne, czyli małe fizyczne urządzenia, które przechowują nasze klucze w trybie offline, dając nam maksymalną ochronę.
Ta krótka fraza „nie twoje klucze, nie twoje krypto” to jest absolutnie najważniejsza zasada w tym świecie. Bo jeśli trzymamy swoje środki, powiedzmy, na giełdzie, to tak naprawdę giełda kontroluje nasze klucze. Mamy wtedy tylko obietnicę dostępu do środków, a nie faktyczną, niepodważalną własność. Prawdziwa cyfrowa suwerenność zaczyna się dopiero wtedy, gdy to my i tylko my jesteśmy w posiadaniu naszych kluczy prywatnych.
A teraz przejdźmy do tego, jak ten świat cyfrowych gwarancji łączy się ze światem tradycyjnych pieniędzy, takich jak złoty, euro czy dolar. I, co ważniejsze, jakie ryzyka czyhają na tym moście.
Tę właśnie rolę mostu pełnią giełdy kryptowalut. To one są bramą, przez którą możemy wejść do tego świata, kupując kryptowaluty za złotówki, i to przez nie możemy też z niego wyjść, zamieniając je z powrotem na tradycyjną walutę.
Trzeba jednak bardzo mocno podkreślić, że giełdy, podobnie jak banki, są scentralizowanymi instytucjami. To właśnie na nich skupiają się ataki hakerów i to one podlegają regulacjom państwowym. Zresztą to już dawno nie jest niszowa zabawa dla geeków. Środek ciężkości rynku przesunął się do Stanów Zjednoczonych i Europy, a to oznacza, że gra toczy się o dużą stawkę i te mosty są coraz baczniej obserwowane. Co najważniejsze, te wszystkie zagrożenia dotyczą platform, a nie samego fundamentu, czyli technologii blockchain.
Bitcoin pokazał nam, jak można stworzyć niezmienną gwarancję zapisu. Ale co by było, gdyby ta gwarancja mogła być czymś więcej, czymś więcej niż tylko zapisem transakcji? Co gdyby mogła być całym programem?
I tu na scenę wkracza Ethereum. To właśnie ono wprowadziło koncepcję tak zwanych smart kontraktów, czyli po prostu programów komputerowych, które działają na blockchainie. Można o nich myśleć jak o automatycznych umowach, które wykonują się same, bez żadnych pośredników, dokładnie wtedy, gdy zostaną spełnione określone warunki.
A możliwości, które to otworzyło, są naprawdę ogromne. To jest fundament pod tak zwane zdecentralizowane finanse, czyli cały ekosystem pożyczek, oszczędności i giełd działających bez udziału banków. To stąd wzięły się stablecoiny, tokeny, które starają się naśladować wartość dolara, pozwalając na przykład zaparkować kapitał. A nawet cyfrowe przedmioty kolekcjonerskie, znane jako N F T, które dają nam twardy dowód własności w cyfrowym świecie. Wszystko to jest zbudowane na tej samej potężnej idei gwarancji, która jest jednocześnie programem.
I tak dochodzimy do finałowego porównania, bo cała ta technologia, cały ten świat sprowadza się ostatecznie do jednego, fundamentalnego wyboru. Czemu albo może komu ufamy bardziej?
Spójrzmy na to proste zestawienie. Z jednej strony mamy system bankowy. Jego fundamentem jest zaufanie do państwa i instytucji. Jest elastyczny, ale przez to narażony na inflację czy cenzurę. Z drugiej strony mamy system krypto, oparty na zimnym zaufaniu do matematyki i kodu. Zapisy w nim są nieodwracalne, daje to niesamowitą pewność, ale oznacza też, że jeśli popełnimy błąd, stracimy klucze, nikt nam nie pomoże. To jest wybór między elastycznością a pewnością.
I to jest chyba pytanie, z którym warto na koniec zostać. Cała wycena rynku kryptowalut, cała dyskusja, która toczy się wokół niego, sprowadza się właśnie do tego. Ile jesteśmy w stanie zapłacić za absolutną matematyczną pewność, że zapis raz dokonany w tej globalnej księdze pozostanie tam na zawsze? Odpowiedź na to pytanie zdefiniuje przyszłość tej technologii.